Siema, z tej strony Harpun.
I Seba.
Tak, dzisiaj gramy na Mozdoku BF-109 F1.
No dokładnie.
I zobaczymy.
Tak jak to będzie.
Tak jest.
Jeszcze ta bitwa wbije w czwórkę, więc może w którymś odcinku sobie nią polecę. <laughs>
To jest jak coś nowa seria. Polowanie z harpunem. I nie zgapiam od Bajtka, po prostu, no może trochę. Ale Bajtek już nie nagrywa na YouTube, więc po prostu postanowiłem kontynuować to, co on robił. A był świetny. Patrzę na ciebie.
Super, a ja ciebie nie widzę.
Musisz sobie renderowanie poprawić.
Ja mam renderowanie.
Ale to super wygląda, Boże.
A jak coś kupa?
Ale na 3-4 się odrywam od ziemi. 3, 4.
Jak coś to ja mam render na fulla, jak coś, ale to szczegół.
Ale to piękne. Normalnie wolno bym sobie... Czekaj chwilę, zwolnij trochę. I przestań się wznosić.
No, tak.
Bo ja muszę normalnie wolnąć screena. No bo nie, dobra.
Dobra, weź tego. Boże, ty masz dalej tą bombę.
Mam. No bo teraz już mam.
No tak, tak.
Nie, 110 prawie. <laughs> Już jak 7 zniszczył słabszego od siebie. Ham. A wywalę tą bombę.
Na 20. <clears throat> No ile ty się wznosisz, bo ja na 20, a ty chyba na 25.
30. 30, bo ten samolot jest do tego przeznaczony.
Tak, tylko że mi się woda przegrzewa, więc no.
Ale ty nie musisz gazować, tylko na 100.
No dobra. Sobie ją zobaczę.
<laughs> Na 5 tysiaków.
5.
Tak, bo nic nie osiągniesz. No dobra, nie żartuję. Na tej erze wystarczy 3000 chyba.
Co?
Bo na przykład na takiej F4 to będziesz musiał się wspinać na 5. Bo Spitfire'y.
No, F84 musiałbym się wspinać na 50 tysięcy, żeby coś Tak?
Przestań. Nie.
No właśnie.
Ech. Może ty naprawdę powinieneś grać w czołgi.
No.
Ale nie. O nie, prędkość krytyczna, muszę trochę.
Stary, na pewno na 30 stopniach mogę się wspinać, jak już tego straciłem prędkość.
No dobra, to wspinaj się ile tam chcesz. Ale później nie mów, że cię zabili. Że żegnam się z wami, widzowie. Dobra, nieważne, bo ja chcę to nagrać w końcu. LOL, jak oni są nisko! Łak 3 jest.
No właśnie, dlatego stary, o łak, trójka widzę i...
O, SB2M. Ja atakuję.
No dobra, dobra. Sobie ją polecę na...
Znaczy jestem 8 km, ale atakuję, nie? 15. Ale na razie nie schodź. Wysokość, Sebastian. Przewaga wysokości.
Tak.
Podstawa.
Wiesz co, SB2 kolejną widzę, ale jest tak.
Weź tą SB2, co jest po lewej, bo będziesz najmniej zagrożony.
No, wiesz co, polecę na łaga, bo on niezwrotny.
On jest zwrotny, Sebastian.
Znaczy, no nie wiem, czy taki zwrotny.
Ale już rzeczywiście Ham atakuje nasze bombowce.
Więc uratuję grzecznie.
Dobra, wyratujcie, a ja tutaj się zajmę myśliwcami.
Tak.
Tam już ich jest trzech w jednym skupisku, więc...
Ale zwrotny ten łag.
O stary, jeśli to jest... Ej, ci... Oni są chyba nieogarnięci, jacyś ci piloci.
Ci piloci. Ej, serio, są bardzo nieogarnięci.
Strasznie, strasznie nieogarnięci, bo właśnie zniszczyłem. A teraz uciekam. Albo nie, zakręcam.
Trafienie i asysta, super.
Beautiful. Dobra.
Ej, ale to piękne było.
Stary, ja spróbuję tego bombowca tutaj ukąsić.
<clears throat> Chyba dobra bitwa będzie.
Dobra. Nie ukąsiłem go.
O, SB widzę.
No ale właśnie... Ja
Czy mi się wydaje, czy ten SB chce zaatakować naszego H111? Bo...
nie wiem, ale właśnie obrywam bardzo. O nie! Nie! Co to jest?
Nie.
Muszę odbić.
O, obrywam trochę od tego bombowca.
A ja żyję.
Nie, bo gdybym nie...
No właśnie, nie siadaj mu na plecy. Znaczy w sensie wiesz, o co chodzi, nie?
Tak.
Spróbuję go zestrzelić, bo ja tutaj tak lekko trochę krążę tylko nad nim.
No trafienie kolejne. Ale zlagowało mi, kurde. Aż normalnie samolot zmieniał pozycję, normalnie do góry nogami rzuca.
Ale dobra, ci. Dobra, podpaliłem go, podpaliłem go.
No właśnie, a ja się...
I się zgasił od razu. Świetne ruskie maszyny oczywiście, nie? Uszkodzenie silnika, a to niedaleko doleci. O, wodę muszę.
Kurde, działo się już tam.
Woda mi się przegrzewa. Czy on mi serio uszkodził? Naprawdę on mi uszkodził chłodnicę.
Ale wiesz co, Kuba?
No.
Ja muszę już wracać na lotnisko, bo mi amunicji zabrakło.
Ja też. Ej, no co jest z tymi ruskimi maszynami na niskim tierze?
No właśnie trochę tak...
Bo podpaliłem go dwa razy i od razu się zgasił.
No mam może gaśnicę.
Nie ma, w samolotach nie ma gaśnicy.
Gaśnicę. Są, bo ja mogę zbierać na gaśnicę akurat w samolotach chyba. Czy mi się wydaje, tylko bo sobie chyba coś pomyliłem właśnie.
Nie, wydaje się.
Boże, tego SB... Nie, on chyba za mną leci, bo to tak wygląda, jakby on chciał mnie zniszczyć swoimi strzelcami, ale na pewno nie.
Dobra, nieważne, uciekaj.
No właśnie tak, bo już mi się dymi samolot. Jeśli tak można to nazwać.
Ja sobie zniszczę tutaj jeszcze. O jest, a nie, to nie jest opancerzony, to jest pojazd zwykły. Dobra, nice.
Chyba coś za mną leci. Ej, ten SB chyba mnie śledzi. I tak wygląda.
Dobra, ktoś, nice, ktoś ładnie wybuchł.
No właśnie pięknie to wyglądało, właśnie też to widziałem.
Ja muszę przyspieszać.
<clears throat>
Właśnie naprawdę gościu mi zniszczył chłodnicę, uszkodził. O nie!
No. Ej, a ty lecisz na lotnisko, bo ja się już wycofuję.
Tak, bo właśnie jak 7B mnie próbuje zniszczyć.
O, aż muszę zwolnić, bo 500 na godzinę lecę na tego.
To dobrze, że lecisz 500 na godzinę, bo właśnie zaraz cię ktoś zacznie ścigać tak jak mnie.
Właśnie wiesz, tam jest ściga SB2M.
Ale super, a mnie ściga jak 7.
No dobra, a nie jak czytam.
Który nawet umie strzelać.
Masakra.
Fuck, no nie, niestety. O, zniszczyłem SB. Dobra. Myślę, że niezła bitwa wyszła.
O, taka.
To teraz pooglądamy Sebastiana.
Tak.
Ile mi wyszło? 7 minut, jak zwykle.
Już 7 minut?
Tylko. On cię, wiesz, że on będzie chciał cię zbombardować, a nie, on się oddala.
Serio? Oddala się?
No.
Ej, ty, ale w sumie mądry by był, gdyby chciał mnie zbombardować, bo wiesz, to by było już takie, wiesz, ogarnianie.
Stary, ja 3 razy podpaliłem tego SB i od razu się zgasił. To jest dziwne.
No.
Ale rozbił się, więc go zabiłem.
Ej, stary, ja mam lagi.
Dobra, więc dziękujemy za obejrzenie pierwszego odcinka z głosem.
No.
Na razie.